Nagrywaj się. O, nagrywa się. Dobra, widzowie. Dzisiaj sobie zobaczymy nowy sezon. Jak on wygląda. Mam tyle gemów, bo za wcześniejszy karnet tutaj była książka do jakiegokolwiek rera, a ja już ją posiadam, to sobie odebrałem 100 klejnotów. I mam też War Chesta za pierwsze miejsce. Otwieramy. Ciekawe, jaka będzie legenda, bo tutaj jest gwarantowana legenda. Zobaczcie, legenda. Zgaduję, że to będzie Ice Wizardzik. Aj, nie zgadłem, ale i tak Night Witch bardzo fajnie. Bardzo fajnie. U, jaką przewagą. Jest też nowy challenge. W ogóle, patrzcie. Tutaj dostajecie Tower Skina za pierwszy level. I to nie w tym karnecie za pieniądze, tylko tym ogólnie dla każdego. Więc to jest bardzo, bardzo spoko. A tu nie liczą się po prostu. Nie liczy się po prostu, ile masz porażek, po prostu się liczy. Adam, mój brat. Mam nadzieję, że to coś będzie mu kontrolować. Te śnieżki spadające, bo one sobie tak spadły bez powodu. Znaczy z powodu takiego, że to jest turniej, nie, turniej. To jest tego challenge. Ale no. O kurde. Tego trochę zatrzymaj, ja może zdążę puścić tą śnieżkę. Puść te snowballe. Powiedziałem i mam. Mówisz, masz. Kurde. Nie, ostatnia akurat trafiłam. No teraz już się nie dam.
Jakby teraz mnie rozwaliło, to bym się wkurzył. Nie musiałem w sumie puszczać. Może takie puścić. Na Kinga też zaleci. Goblin Gang poleci. Teraz na stówę Goblin Gang zaraz polecił, bo nie dostanie śnieżkami. I trafił. Więc ta jego Goblin Baryłka nie jest wcale aż taka przydatna tu. Nie. Chłop w ogóle nie ma klona. A chłop nie ma mirrora, a sobie zmirrorował Walkirię. No słabo mi ta gierka idzie, ale to dlatego, że chłop ma jakieś karty gorsze niż złe. Chłop ma gorsze karty niż najgorsze. No ogólnie ja nienawidzę jednostek takich typu princeska. Przydatne te gobliny były mu. <laughs> Ej, widzieliście, co tam się stało z balonem na końcu? Ta śnieżka go bustnęła w stronę... Ta śnieżka go bustnęła w stronę, wiecie, tego. Inferno Towera. Tak do boku może. Jakiegoś może jeszcze Feniksa dorzucę. Takiego tylko Feniksa. O kurde. O chłopie. Chłopie Pekka, ona ma na dwa hity. Chłop sam gra jeszcze snowballem.
Ta princess, ten tower w ogóle umie strzelać, że on strzelał w tym leniwca. Pekiem ich opuścił. Nie, jeszcze gorzej. A to lepiej sobie jednak. Nie! Usuńcie te karty typu Wizard. Wszystkie karty takiej Wizard według mnie powinny zostać usunięte. To graczom tylko psuje grę. To jest bez sensu, bo nieważne co ty puścisz, chłop ci puści Wizarda i to powinno to skontrować. Puścisz nie wiadomo co, to ci skontruje. No właśnie. Albo powinien on po prostu być osłabiony, bo to nie ma sensu ta karta. Ona jest zbyt mocna. Nieważne co ty puścisz, to skontruje. Najlepsze określenie na tą kartę to najbardziej psująca rozgrywkę kartą. Tak bym ją określał. Zgiń. Nie no, no i widzicie. I widzicie. Walony Wizard mi kontruje cały deck. Jedna karta, a każdą kartę w decku kontruje. Według mnie taka karta nie ma sensu, która... W ogóle czemu ten mój Prince się przerzucił? Za takie fajne arrowsy puściłem. Miałem szansę jeszcze to ugrać. Ale nie, bo mój Prince się przerzucił z ten. Powinien być wieża, ale nie, bo on sobie pobije tower. Powinien być wieża, ja sobie pobiję Goblin Ganga. Ogólnie świetna taka banditka. Polecam takie. Nie no, czy ludzie kiedykolwiek mogą przestać to robić, że po prostu rzucać byle co na tego Mega Knighta? Takie karty psują grę, takie granie. Według mnie takie rzeczy nie powinny być. No to psuje tylko grę.
I poza tym ja mam zawsze największego pecha na jedną rzecz. Że zawsze jak ja gram, to zawsze chociaż jedna karta kontroluje cały mój deck z kart przeciwnika. Na przykład Wizard. Za każdym razem tak jest. Jak ktoś mi wymieni grę, w której tak nie było, to wtedy tylko uwierzę, że takie coś było. Bo tak to nie chce mi się wierzyć samemu. Chłop puścił to samo co ja. Ja łyczkę, on łyczkę. Ja chciałem Mega Knighta, on puścił Mega Knighta i poza tym skąd on ma eliksir, ja jeszcze teraz nie powinien mieć, ale on już ma, bo kiedy na niego jest czekanie na eliksir, on bym puścił Pekkę i każdą inną kartę sobie tak o, naraz. Nie! Nie! Jak ja tego nienawidzę. Puszczasz byle co, żeby tylko tego Mega Knighta skontrolować, żeby on na to skakał. To jest najgorszy typ gracza, który Spamer. Spamer to jest typ... To jest... Jeszcze takie rzeczy robią. Ja bym banował takie osoby. Serio. Według mnie takie granie nie ma sensu. Ta gra jest źle zrobiona, jeżeli chodzi o typy graczy. O typy graczy to ona powinna zostać usunięta. Jeszcze internet mi działa. Nie mogę z tej gry, ona jest tak fatalna. Grasz sobie normalnie. Tu ci każda karta, tu ci wyskakuje karta, która kontroluje twój deck. I to tyle z ogólnie grania. Zróbcie kiedyś tak, żebym ja nie trafiał na coś, na co nie da się grać, na przykład jakiegoś, nie wiem, Wizarda na levelu numer 7,5 tryliarda.
Bo to jest główny typ graczy, na który ja gram. Który ma jedną kartę. Nie, wyjść nie mogłem, co nie? Klikasz wyjdź, a to ci nie wychodzi. Pewnie! Czy każdy musi grać tą samą kartą? Nie! Najgorsza osoba świata. Nie dość, że Witchka, to jeszcze do tego, to jeszcze Witchka Barbie chłop mi puszcza. Jakby rozumiem granie Witchką, bo sam to robię. Sam mam Witchkę w deku, bo pasuje mi do wielu rzeczy. To się wam nagrywa obraz, który ja tu mam. I ogólnie super, że mam to jak skontrolować. Nawet gdybym miał inny deck, to by zaczęły mi się trafiać inne osoby. Ja raz już spróbowałem sobie zmienić deck. Dalej trafiłem na osoby, które grały mi ten. Tam ja chyba 6 kart w deku zmieniłem. I tak mi się zaczęły trafiać inne osoby, które mają kontrę na tamten deck. No i na przykład super, Firecracker. Jedna z najgorszych kart, które zostały dodane do tej gry. Jest parę takich kart, które nie powinny zostać dodane do tej gry, bo albo są za mocne, albo po prostu psują tą grę. Jezus Maria, no. O, dobrze.
No dobrze, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze, bardzo! Jednak jest fatalnie, co nie? Jeszcze powiedz mi, że chłop mi puści na to barby. Czy ja coś przed chwilą mówiłem? Jezus Maria. Przepraszam, że jestem taki bez humoru teraz ciągle, ale no widzicie, co ja tu mam. No, jeżeli nawet gdy się skończy ten czas, to ja przegram, bo ja mam mniej HP na tej wieży. Fokusuj się na co innego, Witchka. Niż zawsze jak ja nią gram, to ona się fokusuje zamiast na to, co chciałem skontrolować, to ona zaczyna się fokusować na wieżę. Raz to ona gdzie tutaj stała, żeby skontrolować coś, nie pamiętam już dokładnie co, to ona zaczęła strzelać w coś, co było tutaj. I nawet ona nie wiem, czy by tam dosięgła. I powiedz mi ktoś, jak ja miałem to wygrać. Jak nieważne, co ja bym zrobił, to ja bym tu przegrał. Według mnie takie granie nie ma sensu. Gdzie każdy, dosłownie każdy ma kartę, która kontroluje ci cały deck. Dobrze, bo to rozwaliło ją. Sfokusuj się na wieżę. I teraz można ją na hordę puścić, jak się sam sfokusował na wieżę. Nie! Chłop gra mirror. Nie.
Nienawidzę, nienawidzę tego typa już od razu na starcie. Po 30 sekundach już wiem, że go nienawidzę. Chłop gra mirrorem. Kto teraz gra mirrorem w ogóle? I ogólnie kto grał kiedykolwiek mirrorem? To jest najgorsza karta, jaka tylko istnieje. Gorszej karty się stworzyć nie dało. Za chwilę wracam. W końcu coś wygrałem. Ła, chłopie, 4K golda. Ostatnia runda. Jak chłopcie, czekałem, aż chłop coś na to puści. To teraz można takie coś puścić. Nie. Jak ja tej karty nienawidzę, jeszcze Freeze mi na jednego hita to zdjął. No to mnie na hordę mi chodzi. Nie. Nie. Sobie puszczę ją hordę i tu mu puszczę balona. Niecodzienna kontra na to. Walkiria. No już chyba zniszczę mu tę wieżę. I tutaj sobie puszczę takiego Feniksa. I dobrze, że go puściłem.
1-0. Da się przeżyć. Zobaczmy, czy to jakoś dobrze poskutkuje. Chyba nie najlepiej. Bo prawie całe zostało rozwalone. Czy ona może kiedykolwiek zacząć dobrze działać, ta witchka? Bo u innych to ona bije na sekundę to jakoś 7 razy, a u mnie to na sekundę minus 7. Dobrze, że tego balona finalnie nie puściłam. Chcę to puścić w takim miejscu, żeby ten rage nie dotarł. Nie gadaj. Takie coś. No i przegrałem. No jak się chciałem to wygrać? Gdyby nie chłopa fart, to ja bym to wygrał. Sub łapka.